Jedziemy.
Pożar. Stosunkowo to jest pożar, awaria prądu, gazu, wody. Te dwie rzeczy to są najczęściej spotykane jakieś tam sytuacje, które nam się zdarzają w domu. Powiedzcie mi, jak wasz dom jest przygotowany pod kątem PPOŻ? Ile macie gaśnic w domu? Ile macie koców w domu?
Kocur.
Czy wszyscy domownicy wiedzą, gdzie są główne zawory, jak się je wyłącza? Mówimy najważniejsze: gaz i prąd. I to są trzy banalne rzeczy, które w 90% uratują wasz dom i dobytek i waszych ludzi. W domu sobie będziemy to jeszcze, wiecie, rozbite na atomy wszystko. W domu wszystko. Gdzie najczęściej powstaje pożar w domu? Kuchnia. Jeżeli mamy gdzieś pomieszczenie, gdzie są jakieś kotły, nie kotły i tak dalej.
Spodoba się.
Tam i teraz pytanie. Jeżeli tu stoi kocioł, tu są drzwi. Czy dobrym rozwiązaniem jest tam postawienie gaśnicy? No jeżeli to się pali, to jak ja przez to przejdę, wali gazem wszystkim. Zawsze ustawiamy te rzeczy na etapie dojścia. Na etapie dojścia. To jest raz. Dwa. Znowu, wiecie co? Każdy ma w samochodzie gaśnicę, nie? Kilówę. Pojedźcie gdzieś w fajne miejsce, nie wiem, ja bym proponował jak najszybciej. Rozpalcie sobie małe ognisko, gdzie można i dajcie żonie, czy komukolwiek z waszej rodziny, z otoczenia, gaśnicę, taką kilówę i powiedz: zagaś. Już będzie dobrze, jak będzie umiała użyć. To już będzie dobrze. Czyli zawleczka, skierowanie właściwe i tak dalej. Nasza świadomość, jaką gaśnicą w ogóle dysponujemy, czy jest to gaśnica stałego ciśnienia, czy nabojowa, jest bardzo mocnym kluczem, bo jeżeli jest gaśnica stałego ciśnienia, możemy od razu oddziaływać na źródło ognia. A jeżeli jest nabojowa, to jeżeli nie zrobimy dwusekundowej zwłoki, kiedy czynnik się nie wymiesza, to co zrobimy? Tylko wpompujemy więcej powietrza do tego ognia i zużyjemy z 20% czynnika gaśniczego.
Dmuchniemy
I jest po wszystkim, czyli jest. Jak mamy, po czym rozróżnić stałociśnieniową od nabojowej?
Czy manometr.
Manometr. Stałociśnieniowa ma na manometr i na manometrze jest zielone pole, jak tam jest gaśnica, strzała gaśnicy jest ok. Jeżeli nie ma manometru, jest nabojowa, trzeba zrobić. I wtedy dajemy i zobaczycie, kilówka to są mniej więcej 2-3 strzały dwusekundowe. To weźmie gaśnicę, wciśnie, 50% przestrzeli albo nie dostrzeli, po prostu nie trafi. Drugim poprawi, a tam poprawa będzie taka. Zmarnowana gaśnica, nic nie jest zrobione.
Ta samochodowa nie ma żadnego manometru, to jak widać?
Nie, znaczy są różne.
Są różne, są.
Są różne. Są ciśnieniowe, stałociśnieniowe i nabojowe. To też zależy, no trzeba mieć świadomość, jaką mamy. I tu właśnie te też wszystko, no to jeżeli, generalnie tak, stosunkowo to jest proste, bo jeżeli jest manometr i pokazuje, że ciśnienie jest, to ona zadziała, a jeżeli...
Jeszcze musi zadziałać. Nie, jeszcze się może zbrudzić ten czynnik albo trzeba tam manometr zlegalizować, albo młotkiem gumowym napieprzyć nią.
Ale no to czego, czy to co, ale to czego pilnujemy?
Przeglądu.
Dat, przeglądów.
Tak.
Jeżeli pilnujemy przeglądów, to raczej nie powinno.
No, tak.
Wiadomo, jak ktoś wyciąga 54, o nie zadziała, no to no wiadomo, że nie zadziała.
No.
Jeżeli pilnujemy przeglądów, na pewno będzie dobrze. Inny temat jest naboje na pewno jak się... Ja się nie spotkałem ze specjalnie, żeby naboje się rozszczelniły same.
Mhm.
Wyciągaliśmy najstarsze tam gdzieś w straży gaśnice z samochodów na szrotach, co tam były, nie wiem, 15 lat i one zawsze praktycznie działały. Trzeba było tam ją trochę rozbujać i szła. Ale najważniejsze jest, żeby osoby umiały, potrafiły stwierdzić, co to jest za gaśnica, co warto, co można nią gasić. Raczej już chyba śniegowych gaśnic już nie ma od kupy lat, nie?
Mhm.
Jak w zakładach pracy, pamiętacie, stały takie gaśnice z takimi wielkimi, no to tym nie wolno było ludzi gasić, nie?
Tak. Wyszło taką.
Bo tym można było trwale gdzieś tam uszkodzić, zamrozić człowieka, ale one było chyba już stosunkowo dawno są wycofane. Dlatego też mamy sprzęt.
Braun jaki używał?
Słucham?
Braun jaki używał rok temu na święta.
Proszek, proszkowa.
No.
Proszę, proszkowo, proszkowo.
I bardzo właśnie był przykład braku wiedzy w używaniu gaśnicy.
Widać było
Tak, był, widzieliście, co się stało? A tam było chyba gaśnica w ogóle stałociśnieniowa i po prostu tam było, tam było właśnie bardzo dziwne zapracowanie. Albo on źle pracował gaśnicą, bo tam był, najpierw był wyrzut czynnika, wyrzut ciśnienia bez czynnika i dopiero chyba za drugim, trzecim strzałem dopiero poszedł czynnik. I w ogóle tam już nie mówię, że tam...
To znaczy się, że leżał na dnie, nie? Był zaszpilony po
Tak, tak,
Innymi słowy,
prostu.
nie było odczekania, tych 2 sekund przed użyciem.
Tak.
czyli odpowiedzialność marszałka, bo nie było szkolenia Guziczaka trzeba było wziąć do
Dokładnie,
Trzeba było wziąć do lasu, dać gaśnicę,
lasu.
ewidentny brak szkolenia.
potrenować.
Tak, ewidentny brak szkolenia. A to nieraz...
Zakładam, że Braun będzie umiał <laughs> korzystać z broni
Tak.
Można kupić Gaśnicę z Braunem.
proszkowej.
A to jest bardzo istotne, nie? To jest bardzo istotne, bo zużycie tego czynnika, dajmy, miotającego jest dla nas bardzo ważne, bo jeżeli my go wypsikamy na pusto, to nie ma czym gasić. Co z tego, że mamy czynnik, który gasi, jak nie mamy nośnika, nie?
Kurczę, takie szkolenie dla domowników użycia gaśnicy, bo teraz, no nie wiem, kurczę, mam czwórkę dzieci i kupić 4 gaśnice, jeszcze ja nigdy nie używałem
Czyli znowu jeszcze... Nie.
No ale jest jakaś synagoga w Poznaniu, czy nie?
gaśnicy. Co?
Nie, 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 nie.
Była.
Generalnie tak. Bardzo dobre. W domu to w ogóle powinny być minimum dwie czterokilówy stałe, stałociśnieniowe. To jest takie podstawa. I dla każdego domownika koc. Koc służy głównie do ewakuacji i w kuchni się bardzo dużo przydaje, bo jakby się olej, tłuszcz, cokolwiek zapalił, to oddziałanie tam ciśnieniowo co zrobi?
Rozpryśnie.
Rozpryśnie. Nie dość, że kuchnia do remontu, to jeszcze eskalacja tego pożaru. A bierzemy kocyk, narzucamy, brak tlenu, wszystko pięknie zgasza i remontu nie ma.
Czy widział ktoś w prywatnych domach gaśnicę?
Oczywiście.
No ja mam.
Ja mam.
Tak.
Tak, tylko duże.
Ty masz też?
No.
To jest jakiś specjalny koc, czy normalny koc?
U tych, którzy mieli jakieś... Nie, koc gaśniczy.
Słucham?
Koc gaśniczy.
Jakiś specjalny koc?
Koc gaśniczy.
Gaśniczy.
Koc gaśniczy, tak. Koc gaśniczy. Koc gaśniczy. Każdy dom koc gaśniczy ma, wiecie dlaczego jest tak bardzo istotny? I do tego, dokładnie, ja do tego bym dodał minimum dwie czterokilówy.
Można uciec przez płomienie.
Dla każdego domownika koc gaśniczy. Co najmniej jedne grube rękawice skórzane, już nie mówię o strażackich, bo to będzie
Grilla.
Azbestowe.
kosztowało tam pieniądze, ale takie, żeby można było na przykład odsunąć, wyczyścić gorące, ostre przedmioty i 40-centymetrowy łom. Dlaczego łom? Jak robiłem podstawowy kurs strażaka, który musiałem robić w związku z wykonywanym tam działaniem z psem, bardzo ważną rzeczą było, nie wiem <clears throat> jak mniej więcej, gdzie, nie wiem, ktoś widział, jak pracuje straż. Rota to są dwie osoby. Dwie osoby, która wchodzi do akcji. Jest gościu z przodu, który ma jakąś tam urządzenie gaśnicze, czy to jest gaśnica, czy tam wąż z prądnicą i tak dalej. A idzie z tyłu gościu i są zawsze trzyma łom. Łom. Do torowania. Dlaczego? Do torowania bądź czy oczyszczania sobie drogi. Dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli mieszkacie w bloku, na przykład, gdzie był wybuch gazu i nastąpiło naruszenie struktury budynku. Co robi naruszenie struktury budynku bardzo często?
Drzwi się nie otwiera.
Chylimy drzwi. Następuje minimalne przekoszenie futryny. Nie jesteśmy w stanie tego otworzyć. A to jest dosłownie na takim minimalnym zaczepie. Wbijamy sobie wtedy łoma i dźwignią i od razu drzwi wyskakują. Bez łoma praktycznie nie są do otworzenia, a z łomem czy spróbujemy je podważyć, czy gdzieś tu wbić w bok, bez problemu. Wszystko tu się pali. Jedyną drogą ewakuacyjną jest okno. Trzeba tą, na przykład jakby się nie dało otworzyć tego okna, trzeba sobie utorować. Łom pięknie. Bijemy szybę i jeszcze trzeba ją oczyścić. Łom pięknie nam czyści, nie kaleczymy się. Naprawdę łom ma dużo zastosowań. Pomijając temat, że się nagrywa temat, na punkt włamywacz też działa. Nie, że tu...
Jak wchodzimy do czegoś domu, tak.
No nie!
To nie wejście do czyjegoś domu.
Jak odwiedziny są u nas.
Na razie mamy zajęcia defensywne, ofensywne będą następna część.
Jak odwiedziny są u nas.
Nie brak, tam jest do brak zaopatrzenia, jak idziesz do sąsiada z łomem po zaopatrzenie.
Dla tak zwanych nieproszonych gości.
Bo zapomniałeś kluczy to.
Tak, do sąsiada.
To jeszcze będziemy wszystko jeszcze sobie powtarzać, omawiać i tak dalej. Czyli naprawdę ten pożar, kiedy byśmy, jak strażacy mówili, jeżeli jesteś świadkiem powstawania pożaru, to w większości przypadków wiecie, co wystarczy? Szklanka wody. Kiedy najczęściej powstają pożary? I eskalują. W nocy, kiedy śpimy, nie ma czasu reakcji. Jak temu tematowi tam zadziałać? Czujnik. Czujnik za 30 zł dymu w domu. W tych kluczowych, powiedzmy, pomieszczeniach, tam gdzie śpimy i na przykład w kuchni. I 30 zł potrafi nam bardzo fajnie rozwiązać ten temat, bo włącza się przeraźliwy pisk, każdy stawia, jakbyśmy nie spali po jakiej imprezie, każdego stawia na nogi i wtedy idziemy zobaczyć, co się wydarzyło. I te proste stosunkowo zabiegi, naprawdę nasze przygotowanie do takiej, a na przykład wyobraźcie sobie taką sytuację, że, bo jak to się mówi, nieszczęścia chodzą parami. Macie awarię zasilania jakiejś tam kanalizy w osiedlu, nie ma wody i wybucha pożar. No i co? Zanim dojedzie straż, a może będziemy na etapie, nie wiem, jakichś rozruchów, jakiejś braku stabilności w mieście, w kraju, gdzie ta straż będzie działać na innym kierunku. I teraz poprzez wyposażenie naszego domu w te podstawowe rzeczy jesteśmy naprawdę bez problemu sobie, jeżeli szybko zareagujemy, zareagować w 90% na właśnie zagrożenie pożarowe, jakie jest. A no, jest to dość istotnym elementem naszego bezpieczeństwa.
Własne studnie.
Tak, studnia jak najbardziej, tylko że myślę, wydaje, że trudniej sobie zrobić swoją prywatną studnię niż kupić dwie gaśnice i cztery koce.
Jasne. No to już.
Co nowe się dodajmy co?
Tak. Awaria prądu, gazu, wody. Awaria prądu, to co mówiliśmy, to będziemy jeszcze bardzo mocno te tematy rozwijać. Czyli jakie pomysły?
Na prąd świeczki mieć w domu.
Przeciwdziałanie.
Czyli na światło. A dalej?
Na światło. Kominek na ciepło.
Tak, kto ma kominek w domu? O, szczęściarz. Duża grupa.
Generator prądu.
Agregat prądu.
Agregat.
Generalnie ja Wam mogę podpowiedzieć taką sprawę, kiedy nie ma możliwości uruchomienia jakiejś swojej kozy kominka. Bez reklam, sklep Jula, około 400 zł, dość powszechne w Skandynawii piecyki naftowe. Piecyk naftowy, on mniej więcej na dobę pali 5 litrów tej nafty, która się stosuje tam specjalnie do tego piecyka. Piecyk o tyle jest fajny, jest mniej więcej tej kubatury. Jest w stanie ogrzać na poziomie 20 stopni pomieszczenie 25 m2. To jest większe pomieszczenie niż to. Na górze ma płytę grzewczą, gdzie może ogrzewać pomieszczenie i od razu można wodę gotować, obiad ogarniać, nie wiem, wodę grzać do mycia dla dzieciaków i tak dalej. Fajna sprawa, gdzie na dobę spala chyba 4,5 albo 5 litrów tej nafty, gdzie całą dobę się i tak domu nie ogrzewa, bo jeżeli jest sytuacja kryzysowa, to tylko się ogrzewa w dzień, a w nocy to korzystamy z tego, co się chałupa nagrzała w dzień, a i tak śpimy gdzieś tam w śpiworach, w jednym pomieszczeniu i w ogóle, nie? Dlatego kupując sobie taki piecyk i powiedzmy 40, dwa karnistry, czyli 40 litrów nafty, no to zobaczcie, jeżeli ona na 24 godziny spala nam 5 litrów, już zaokrąglamy 5 litrów, no to dzień, już powiedzmy zimowy, czy tam funkcjonowanie nas około jest 12 godzin. I to już mamy 2,5 litra na dobę. No to zobaczcie, ile mamy dób i co by się nam nie wykrzaczyło, to te ogrzewanie mamy na naprawdę parę fajnych dni.
No i będzie można produkować tą naftę.
A w bloku?
O, to dobrze wiedzieć.
Bo później.
No właśnie,
To jest mega tanie, nie?
To jest mega tanie.
Mega tanie.
To jest mega tanie, mobilne.
Bo generatory to są wiele tysięcy i trzeba
To jest tanie, mobilne i generalnie czy sytuacja jest zagrożenia na poziomie, nie wiem, ostrzałem artyleryjskim, czymkolwiek, idziemy do piwnicy, idziemy, zmieniamy dyslokację na działkę, po prostu zabieramy do samochodu nawet w rękę, bo to jest lekkie i bez problemu się przemieszczamy. Że to jest fajnym tematem.
no dobra, ale to jest w domach takich, nie wiem, jednorodzinnych, nie? A w bloku to co?
No właśnie to jest do bloku.
No to samo.
Aha, okej.
To jest, no to on stawiany sobie stoi, nie? To jest piecyk naftowy.
Spalić okno po prostu, tak?
Spaliny ma jakieś odprowadzenie, czy?
Nie, nie ma spalin. Nie ma spalin.
Ogólnie w Skandynawii to się używa normalnie wewnątrz mieszkań, biur i tak dalej. Oczywiście nie ma opcji, nawet w naszym normalnym cyklu życia nie ma opcji, żeby pomieszczenie nie miało nawet podstawy klimatyzacji.
No oczywiście, że tak.
Musi mieć. Jeżeli to pomieszczenie ma taką klimatyzację, to jak najbardziej ten piecyk jest dopuszczalny. A jeżeli by nie miało, to uchylamy 2 cm okienka, żeby normalna cyrkulacja grawitacyjna powietrza była i nie ma żadnego problemu. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie.
Czemu nie zakwalifikowałem się?
Ogarnia gotowanie i ogarnia ciepło. Ale oczywiście jak ja bym miałbym tylko na tym gotować, to bym raczej tego nie gotował, bo słaby stosunek efektu do jakości, nie? Jednak do gotowania najlepsze są jakieś tam kartusze gazowe i tak dalej. Jak temat z wodą? No jakby teraz wam ktoś powiedział w domu, że słuchajcie, za godzinę zamykamy na tydzień.
No to wannę napuszczę.
No, metr sześcienny na deszczówkę, no to mogę wylać deszczówkę i napełnić kranówką, póki jest dobra, a nawet jak jest deszczówka, to można ją gotować i się nalać.
No to jest mega. No to jest dużo, nie? Tak, czyli tak, no to ja bym proponował
Jak mamy godzinę, to tylko zdążę wannę napełnić.
przeciętnie ilu mamy domowników w domu?
No, w tym układzie więcej niż
W układzie przeciętnie 7.
U nas tutaj więcej, no. Myślę, że 4 to minimum 4 osoby.
4 plus.
No.
Tutaj u nas często więcej.
Na dobę, ogólnie na dobę powinniście zabezpieczyć, mieć sprzęt do zabezpieczenia 4 litrów na dobę dla domownika, minimum na tydzień.
Czwórka jest w mniejszości.
Czy teraz jesteście w stanie na przykład takie coś zrobić?
No tak, to jest mega tanie. Ja mam chyba 25-litrowego w piwnicy. Takich, wiecie, to kosztuje 3 złote, nie?
Mhm. Tak.
Ja mam zasobnik ciepłej wody, tak, do której się myjemy.
Ja mam...
Tam jest 300 litrów, nie?
Okej, no tak.
Najwyżej przestanę po prostu
Tak.
Się myć.
tak się myć, nie?
I to właśnie
No dobra, ale ja mam, pamiętaj, balię do kąpieli, która ma 5 ton.
No tak, ale masz zapełnioną?
Ale z zasobnika będzie ci trudno pobrać, jak nie będzie ciśnienia, nie?
Ale ja się... Zawsze, tak.
Byś musiał tam.
Nie no, grawitacyjnie.
Spuści kurkiem na dole.
Jest korek do spuszczania. Jest. Mówimy o awaryjnym teraz jeszcze,
Spuści kurkiem od dołu.
Tak, tak, oczywiście mówimy o
tak?
Musiałbym mocno
Nie o komfortowej
awaryjnym.
przygotować, jak ktoś się kąpał ostatnio.
wodzie.
Czyli to
Póki jest woda, to napełniam wannę, tak? No to jest jasne, nie?
jest naszym takim punktem wyjściowym, żeby było w domu
No.
Wypić basen.
najlepiej, już idealnie by było, jeżeli ten stan by był cały czas utrzymywany. W ramach ciekawości na przykład
Nie, nie, ale kto ma piwnicę, to te piątki, one po 3 złote są czasami gdzieś tam w jakichś marketach, tak?
tak, i one naprawdę, woda z kranu, którą sobie byśmy napełnili butelki, czy jakikolwiek pomieszczenie,
No. Wydatek jak jedno piwo, nie? Na wszystko razem.
Już nie.
jakikolwiek pojemnik i znieśli go do piwnicy tam, żeby na tę wodę nie oddziaływało słońce, spokojnie może rok stać.
Tak.
Czyli jeżeli sobie wygenerujemy takie pojemniki, z pojemnikami to nie jest też takie proste. Tak samo jak potem będziemy rozmawiać odnośnie paliwa i transportu paliwa w samochodach. Zawsze tak układajmy system, żeby przećwiczyć sobie element, kiedy wy jesteście niesprawni. Na przykład tutaj bez problemu, tutaj jak mówimy o piątkach, myślę, że piątki są bardzo fajnymi rozwiązaniami, maksymalnie do dziesiątki, bo ja sobie nie wyobrażam, na przykład patrząc na moją żonę, jak przychodzi mi z dwoma trzydziestkami z piwnicy. No nie widzę tego, nie?
Mhm.
Albo już widzę, jak no, dość aktywnie spędzamy czas tam sobie w życiu, gdzieś tam jeździmy po świecie i na przykład ja zarządzam na przykład w moim samochodzie dziesiątkami, bo wiem, że jeżeli ja będę miał uraz ręki, coś mi się stanie, to żona jest w stanie dziesiątkami zarządzać. Ale jeżeli miałbym to robić na dwudziestkach, wiem, że już mi tego nie podniesie. A już nie mówię, dajcie kobiecie 20 litrów benzyny, niech zatankuje samochód. Że ona musi to podnieść i w tym stanie utrzymywać to dużo i tankować samochód. Bez szans. Pół rozleje, pół rozwali, a wtedy każda kropla ropy czy benzyny na wagę złota. Też w taki sposób podchodzimy do tematu, czyli to, co na przykład robi wojsko. Jak jest, kiedy jest, w którym momencie team jest najsilniejszy? Jak jego najsłabsze ogniwo.
Najsłabszy ogniwo.
Co z tego, że mamy na pierwszym miejscu olimpijczyka, jak ten ostatni w teamie po 10 kilometrach wysiada.
Zostawię. Team się wzmacnia.
No to musimy powiedzieć wtedy tak do naszej ośmioletniej córki.
Kanapkę.
Sorry.
Nie podniosłem 20 kilo.
Sorry, nie, sorry, zostajesz.
Nie, miałeś zajęcia od...
Jak uciekali z Syberii, tak było, no.
Bo ja wczoraj przyszłem, mówię, że miała w sprawie kartkówkę ze Spartan, nie? No, wiesz, jakie mieli podejście?
No, nie no ja.
No, wyrzucali najsłabsze, nie? No to teraz.
No tylko, że to dla nas zagrożenie, bo oni z tarczą wstrząsają, nie?
To
Tak, ale to wiesz dopiero później, nie?
że tutaj właśnie w ten sposób budujemy
No to już niedługo.
Przydać kołotowe takie
wszystko, nie? Wiadomo, nie będziemy budować systemu, żeby nasze dziesięcioletnie dziecko wszystko zrobiło, bo to jest nierealne.
Nawet nie ma co.
Ale jeżeli już mamy kobietę, tam partnerkę, czy już dorosłe dzieci, czy tam nastoletnie dzieci, to już warto powoli patrzeć na to, bo to naprawdę kiedyś się może bardzo mocno zemścić, że ten system jest do tego niedopracowany. Ok, katastrofa chemiczna. Dochodzi nam do tego zestawu troszkę jak te poszki. Jeżeli występuje katastrofa chemiczna, to jest jedyne wyjście.
Jeżeli jest gdzieś daleko, o niskim poziomie zagrożenia, to co trzeba zrobić? Na pewno zamknąć okna w domu, reagować na to, co mówią służby przez radio i tak dalej. Ale jeżeli jest poważna, trzeba jak najszybciej opuścić rejon, a to też trzeba mieć świadomość tego, jak najszybciej opuścić rejon i w miarę się zabezpieczyć na etap ten ewakuacji. Czyli na 90% będą to drogi oddechowe, jeżeli będzie coś drażniące, parzące, to na pewno będzie wzrok. I wtedy w ten sposób, mówiąc najbardziej kolokwialnie, maseczki o klasie minimum trójki, tej trzeciej, które już tam zatrzymują dość dużo tych środków, które mogą gdzieś tam do nas przeniknąć, ale nie na poziomie bojowym czy tam jakimkolwiek, i zabezpieczenie sobie oczu.
W jaki sposób?
Okularki pływackie.
A, okej.
Na przykład w sklepach Action czy tam w Lidlu i tak dalej są takie gogle do pracy gdzieś tam w drewnie i one są maska nurkowania.
Maski nurkowe.
Piękny temat. No, praktycznie no, gazoszczelne urządzenie, nie? Że tutaj już oczywiście są dedykowane pełnotwarzowe maski.
Jak wychodzimy na rozbój na miasto, też maski gazowe nie gazowe, tylko
Tak.
Ci, co mają zagłębia chemiczne, mają takie te maseczki gotowe już od razu
Nurkowe.
Ale lepiej
oczywiście.
Wtedy wydaje się, nie wydaje się poważne.
gazowanie.
W latach, nie pamiętam lat, chyba 80. czy 70. Katowice. Przejeżdżał pociąg. 8 chyba cystern z chlorem. Dwie czy trzy się wykoleiły. To wiecie, jaka była świadomość służb? 100 metrów teren to był dzień, to był dzień w tygodniu na środku osiedla w Katowicach, gdzie oni zabezpieczali chyba 150 metrów od wykolejonych cystern, gdzie przyjechały dźwigi i stawiały z powrotem te cysterny na... Jeżeli jedna z tych cystern by się rozszczelniła, ludziom z osiedli, w ogóle jak zwykle zbiegowisko i tak dalej, ludziom powiedzieli, żeby pozamykać okna. Jeżeli jedna z tych cystern by się rozszczelniła, w ciągu chyba 10 minut 20 tysięcy trupów. Od razu, tam co tam. A świadomość była taka, że ludzie, którzy tam pracowali, to mieli maski przeciwpyłowe, a ludzie, którzy stali 50, strażacy, którzy stali 50 metrów z tyłu, to już stali sobie tak i patrzyli, jak tam chłopaki robią robotę. No teraz ta świadomość jest całkiem inna już, ale no jadą cysterny, podejrzewam, że przez Poznań przejeżdża dziesiątki cystern z taką ciężką chemią dziennie.
I niech się gdzieś by wydarzyło takie zdarzenie, to naprawdę bez braku tej świadomości, no
No jadą tam za Piątkowem, nie? Bo to jest ten tor cargo, nie? Jak wiecie, nie? Omijanie Poznania jest tutaj między Moraskiem a Piątkowem, tam też,
Przez Podolany też, nie?
Przez Podolanie w Poznaniu, no.
no potem często Podolany, tam właśnie tą północną częścią, nie?
No tak.
To...
i tu też warto by było mieć przede wszystkim świadomość i wiecie, co bardzo często pomaga? Świadomość tego, na przykład zwracać uwagę na przykład, dlaczego właśnie na co dzień syreny nie wyją w Poznaniu ostrzegawcze, nie? Jeżeli usłyszycie, że wyje, to pierwsze co robimy, to co robimy? Włączamy radio. Włączamy radio, nie? I mieć zawsze radio ustawione na lokalne. W ogóle dobrą praktyką jest, żeby na przykład w kuchni czy tam w łazience takie radyjko sobie stało i jak wstajemy rano, szykujemy się do roboty, czy sobie tam robimy obiadek, żeby one gdzieś tam sobie mruczało na tych wiadomościach, bo radio jest to, no ja bym chyba no teraz ciężko mówić o wiarygodnych gdziekolwiek jakichś tam źródłach, ale właśnie takie lokalne radio jest na takim poziomie, że dalej w polskim systemie radio jest w pierwszej linii do powiadamiania. Nie TV, bo z TV to jest różnie, ale ludzie jadą autami, słuchają radia, gdzieś właśnie wykonują czynności w domach i te radio, żeby sobie tam pracowało i te informacje są dla nas bardzo kluczowe. Przy katastrofie chemicznej jaki czynnik zewnętrzny będzie najważniejszy?
Wiatr.
Wiatr. I to jest klucz waszego życia, bo wy możecie być od zdarzenia 100 metrów i wiatr macie od siebie i generalnie możecie się ewakuować bez żadnych środków ochrony, bo za 5 minut ten wiatr się może zmienić. Ale jeżeli widzicie, że wiatr jest od zdarzenia, to wtedy można się ewakuować prewencyjnie, spokojnie wyjechać sobie tam dalej, nie wiem, do McDonalda, do gdzieś tam na obrzeża miasta, czy gdzieś czy odwiedzić znajomych. A jeżeli widzimy, że naciąga na nas, no to już ten poziom jest całkiem inny. I oczywiście, jeżeli wiatr idzie na nas, to co nie robimy? Nie ewakuujemy się z wiatrem, tylko pod kątem 90 stopni, żeby jak najszybciej wyjść z tej chmury. Katastrofy naturalne. No to na przykład w Polsce są rejonowo. No, mieliśmy wielką tragedię na południu dość niedawno, to wiadomo, wielka powódź i tak dalej. To tam ludzie to już mają największe doświadczenie i do tego nie można się przygotować praktycznie na wszystko, tylko będąc świadom swojej. Tu chyba nie mieliście żadnych tam takich. Tu co może was spotkać najwyżej, nie wiem. Trzęsień ziemi nie mamy za specjalnie, no ale wiatry. Wiatry na Wiatry mogą nas tam jakieś mocniejsze rozbujać. Ci, którzy są na terenach zalewowych, ci mieszkają w górach, mogą spotkać jakieś lawiny, cokolwiek.
Ale pożary, bo to można przewidzieć, nie?
No tak, tylko że pożar to jest pożar, nie?
Już nie naturalne.
Tak.
Rzadko kiedy jest, znaczy no wiadomo, jak piorun uderzy albo coś, to możemy to podciągnąć pod naturę, ale pożar to jest dalej pożar.
Mhm.
Czyli jeżeli ktoś by był przy blisko terenów zalewowych, warto mieć te woreczki, monitorować środek ewakuacyjny, pływający, zapasy, całe spektrum działań, które jest potrzebne właśnie do przeciwdziałania powodzi. Zamieszki. Zamieszki to znowu jak ludzi kupa, to i Herkules dupa. Nie? Czyli jeżeli jest, biegają, rozrabiają, niszczą i tak dalej, to jaką byłoby najlepszą takim działaniem prewencyjnym?
Strzelba kartkówka.
Jak najszybciej zwinąć całą ekipę do domu, pozamykać się na 6 spustów, przygotować się na długotrwałe działanie. I tu znowu, jeżeli mamy dom przygotowany pod kątem zapasów wody, tej podstawy higieny i tak dalej, no to znowu wygraliśmy. Nie każdy w domu ma możliwość, nie wiem, trzymania tony wody, trzymania na 2 miesiące jedzenia i tak dalej, ale naprawdę absolutną podstawą, mi się wydaje, że zmagazynowania czegoś na tydzień nie jest zbyt dużym problemem, bo na przykład tydzień jedzenia to jest nam taka skrzyneczka 40-litrowa. Kubaturą 40 litrów, makarony, jakieś te podstawowe, suche rzeczy, które nie potrzebują lodówki i tak dalej i bez problemu można wytrzymać. Co nam to daje, co jest bardzo ważne? Czas. A czas jest tu kluczowym, bo jeżeli wy, mając swoją rodzinę, zwierzaki, wszystko co tam mamy w domu,